Siemaneczko, witam was młody i zaczynamy kolejny odcinek z Lecimy na Rekord z naszym Wilsonem. Dobra, ostatni odcinek mieliśmy bardzo, bardzo udany. Mam nadzieję, że ten będzie również ciekawy. Dobra, pozbieramy sobie te tutaj nasze warzywka, które nam wyrosły. Przydałaby się teraz... O, super, widzę, że nasz poziom... Miałem sobie sprawdzić właśnie. Miałem sobie sprawdzić... Kurde, nie mam miejsca już w ekwipunku. Miałem sprawdzić, jakie danie nam da najlepiej. Wiem, że da nam... Co nam polepszy zdrowie psychiczne. Wiem, że polepszy nam cukierki. Szału to jakiegoś nie zrobi, no ale zawsze coś tam będzie, nie? Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, mam nadzieję, że tak. Oj, poruszę mikrofonem. Będą drobne zakłócenia. Krzesło mi skrzypi, no cóż. Tak bywa. Rewelacji nie ma. No niestety. Dobra. Dobra, powkładajmy to, tu. No bym musiał pozrywać tych kwiatów troszeczkę. Cukierasy, dobra, zaraz je zjemy. O, super. Co by było, jakbym dał i dwa patyki. Ciekawe, co by z tego wyszło. Mam nadzieję, że nie jakiś klops. Szkoda by było. No dobra. Nie będę ryzykował. To jajko zaraz będzie padłe niedługo. Pszczoły głupie się pozacinały, bo musiał też je upolować. No dobrze. Mówiliście, żebym sobie zrobił wianek z kwiatów. Co by coś niby nam poprawiło to zdrowie psychiczne, no ale nie wiem. Wiem, że odkrywanie na pewno by nam to polepszyło. Jak pójdziemy na bój z potworami, to zaraz momentalnie spadnie. Może to przydałoby się ogólnie zgolić brodę. O, patrzcie, ile miodku. Pyk. Wow, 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 głupie pszczoły. No jak, gdzie, ile one mnie gonią? O. Tutaj niech się troszeczkę napełni, aż 4, no nieźle. O, nieźle, bo nie ma gdzie. O, super, parasola też nie mamy.
Dobra. Upichcimy coś sobie. I grzyba też damy, a co tam? Nie, chociaż to był. A, dobra. Dobra, parasol by się może zdało zrobić, nie? Jak już pada, to by parasol się nam przydał. O, myślę, że to mamy. Wszystko nam potrzebne do parasoli jest. Świnka jest, chociaż to by się zdało. O, pierogi, patrzcie to. Ha, nieźle. Dobra, szybko teraz. Tak, to i powinniśmy móc zrobić parasol. Cyk, no dalej rób. Wilson. No i gitara. Teoretycznie nie powinno nam już spadać. Rozświetlmy tu trochę. No i co jest? Czemu jeszcze spada? Oszustwo. Oszustwo w biały dzień. Dobra, zrobimy sobie jeszcze tą siatkę na motyle, żeby było. Sporo ich tu lata, a zrobimy sobie, połapiemy tych motyli, zrobimy sobie ten wianek z kwiatów. A żeby był na przyszłość. O, super. Mało co bym dostał. Co tam przygasło? Coś się paliło. Coś te pierogi nam dadzą. Uuu. Ładnie. No, zdrowia psychicznego trochę odnowiły. Dobra, widzę, że mamy ten tutaj plaster miodu. Czy co to jest? Może zrobimy jeszcze jeden ul. Gdzie go się robiło? No, tu w tych konstrukcjach. Ej, to jest niemożliwe. Czy tu? Tu się go robiło. 4 pszczoły potrzebujemy. No dobra. Catch. Wow, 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 wow. No, no, no. Prawie by nas zaskoczyła noc. To by dopiero się działo. O, przestało padać. Super. No to parasol już nam nie będzie potrzebny. Czy jakaś jeszcze się zacięła? Nie. Dobra, przekoczujemy sobie nockę. O, mamy nasiono. Nie wiem, czy wszystkie już... Nie, jeszcze widzicie, jeszcze jest miejscówka. Tu jeszcze chyba jest... Kupa by się teraz przydała, no ale cóż, kupy nie mamy. Tu zaraz nam padną. To, co można pogotować, to sobie pogotujemy. Eggplant.
Mam nadzieję, że później to wszystko do kotła będzie można wrzucić, no. Na pewno, bo czemu by nie? W ten sposób. W ten sposób. Też sobie stworzymy do suszenia mięcha. Raz. Jest kicha. Dobra, dawaj. Raz. Dwa. I trzy. I powinniśmy móc zbudować. Pewnie, że tak. Gitara, gdzie by to położyć? Postawimy sobie tutaj. Dobra, zaraz chwycimy tego tutaj biednego motylka. O, gdzie ty, Wilson? <clears throat> Kurde, Wilson. Chwytaj tego motyla, nie gadaj. I tą głupią pszczołę, która się zacięła też. <clears throat> Dziadowstwo. Czego one ode mnie chcą? Czego one ode mnie chcą? Spieprzać, wy głupie. No patrz, jedna uparta. Głupia małpa. Dobra, jeszcze jeden motylek, tu jeszcze jeden jest. Co za uparte bydle. No i patrz, leci tu, no. No cóż, no trzeba będzie się jej pozbyć chyba. O. I gąsie, leszczu, że tak powiem. Dobra, posadzimy sobie kwiatki. Cyk, cyk. Cyk. Siatka. A, dobra, bo jeszcze dwie muszę chwycić. A, te znowu się tu zacięły. Ludzie. O, już się odcięła, ale ją to złapiemy. No już mnie dziabła, no ale cóż. Dobra, tego motyla też dziabniemy. O, i się akurat zniszczyła. <clears throat> Ale mamy... <clears throat> Kurczę, coś tracę głos. Ale mamy teraz, wam powiem, kwiatów. Uhuhu. Ile tam ich potrzeba? Nie wiem, 12 chyba. Nie wiem, czy ten wianek coś daje, czy to warto w ogóle zrywać te kwiaty. No cóż, zobaczymy. Stworzymy sobie jeden ul jeszcze. Deski. No. Cyk. Kurczę, drewna trzeba będzie naciąć. To ze świniami razem.
No i mamy ul. Gdzie by go tu sobie... A tu sobie go trzaśniemy. Te znowu się zacięły, ludzie. Weźmiemy tego kwiata i tego też wezmę. O, wyleciała z kwiata. A ile tych motyli? 12 kwiatów, kurczę, zrobi się pusto. Szkoda mi ich zrywać, wam powiem. No ale cóż, no, zrywamy. 4, 5, 6. A tu pozrywamy te dalej, co są. 7, 8, tu widzę 9. Dobra, tu 10, 11 i 12. O, mamy jeszcze sporo tych kwiatów, także... Więc co na to dało? Mamy 200, nic nie daje. Dobra. Dobra. Tyle mamy uli, no to przyda się ten kapelusz pszczeli, że tak powiem. Co nam tu potrzeba? Co on tu potrzeba? Co nam tu potrzeba? Niedużo. Lina jest. I pajęczyna też jest. No i gitara. No i gitara mamy. A jakby się może trochę wypełnić, co? Lodówkę drugą by się też zdało zrobić. Niech się suszy. Dobra, dwa mięcha. Nasiona nie możemy. No to niech nasiono zostawimy. A powiem wam, że będę musiał ściągawkę sobie zrobić, żeby tak bez sensu nie robić tych potraw. <clears throat> Tylko jakieś te najpotrzebniejsze. O, a z ula aż się wylewa. Super. Dobra, zbieramy. Uuu. No to jest głupie. Aż 4 wyleciały. No. Mam nadzieję, że one działają raczej w <clears throat> tą czapkę. O! Elefant. Może sobie zostawimy ten ślad, może nie zniknie. Jak już ten jest, to też sobie zbierzemy. O, no, super. Coś tam zabierają. Życia wam powiem, ale niedużo.
Zresztą na pewno dobrze wiecie, <clears throat> czy zabierają, czy nie, nie będę już wam tłumaczył. Dobra, 11 miodu. O, a tu cóż to wyszło? Co do jedzenia to szału nie było. Szału nie było. Pajęczynę odstawimy. Drewienko się połączy. Gdzie ty, Wilson, pędzisz, powiedz mi? Dobra, już rozpalimy na zapas, żeby czasem nie zostać po ciemku. Dobra, zbierzemy trawę, póki jeszcze widać, przyda się. No. Wilson, nie dobijaj mnie, proszę cię. Dobra, pędzimy po berysy, czy zdążymy? Pewnie, że tak. Dobra, śmigamy w dół. A jeszcze po patyczku. Co tam? Można było skusić się ściąć drzewo, no ale już odpuścimy. O! To jest dobre. To jest coś z dragonem, nie? Chyba. Wiem, że z tego idzie zrobić dobrą potrawę, także może to sobie zostawimy, bynajmniej jak jest na grządce, to nie... <clears throat> Kurde, coś mnie te gardło. To nam bynajmniej nie padnie, nie kipnie. Brzydko mówiąc, nie zdechnie to jedzenie. Dobra. Kurczę, to dzisiejszy odcinek coś tak koło bazy się nam tutaj toczy. Szału nie ma. Byśmy musieli, że tak powiem, ukatrupić jakieś bestie, żeby dać mięso, no te zgniłe, bo po co dobre dawać świniom, no i naciąć sobie drzewa. Najlepiej to jest wykorzystać je na pająkach. Tak zrobimy. Rozpętamy tam wojnę. To będzie nasz cel na kolejny dzień. Ten, co zaraz nastanie. I co? Można by było sobie... Aha, wiem jaki mieliśmy cel. Stworzyć sobie kukłę, no tak. Gdzie ty, człowieku, masz głowę? 4 króliki. Kukła, 4 mięcha. Czego już nie mamy? 4 deski, 4 te, dobrze. Tu powinna być gdzieś brzytwa. Jest. Dobra. Ciachniemy się zaraz. Uuu. Ale Wilson miał tej brody. Aż 9. Szał.
Szał, po prostu szał. Dobra. Póki się pichci. A raz sobie trzaśniemy, a co? Na wszelki wypadek, nie? Żeby później... No mięcha trochę stracimy, no ale kurczę. Żyć trzeba. Dobrze. Tylko kurde, pytanie, czy ja będę mógł tworzyć sobie z tej zakładki? Nie będę mógł tworzyć sobie z tej zakładki. Orzesz ty kurcze pieczone, no. Deski, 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 deski. Czy ja mam miejsce jeszcze? Mam. Dobra, robimy deski. No to to będzie nasz cel. Na razie walkę świnek sobie odpuścimy. W sumie kurde nie. Ale przydałoby się coś zjeść. Holender. Mięcho. Berries. A zrobimy jakąś mieszankę. Pewnie jakiś klops nam wyjdzie, nie tu. Cóż, trudno. Trudno się mówi. Mam nadzieję, bo tu mam komórkę, żeby na czas patrzeć. Oj, chyba z czasem przegiąłem, no ale dobra, już pociągniemy ten dzień. Szybko poczekam, że nam się zrobi jedzonko. O, no nie wierzę. Dobra, jestem po krótkiej przerwie. Moja mamuśka wtargnęła do pokoju, no w sumie już jest 121 w nocy, no. Ona dopiero kładzie się spać i już oczywiście patrzyła, co ja o tej porze robię i dlaczego gadam sam do siebie. Hello. Dobra, mamy nadal ślad. A, czekamy, aż się zrobi. Zrobił się kebab. Nie jest źle. O, coś pomogło. Dobra, śmigamy. Po co my mamy śmigać tak w ogóle? Aż tak daleko mamy śmigać? Dobra. Oj, sorry. Śmigniemy sobie potem drewno. Aha, kurde, przecież po co będę szedł z mięsem, żeby mi zgniło po drodze? Ul, jak szybko się zapełniają, bo w sumie mógł nasorgować sobie tego miodku na zapas. Dobra, zbędne rzeczy trzeba zostawić. Dobra, teraz już pędzimy na pewno. Dwie pochodnie też niepotrzebnie. No dobra. No. Nieważne, lecimy. Pędzimy! Wilson jak wygląda, jak taki kurde plastuś ogolony. Dobra, idziemy podjudzić te głupie pajączaki. Gdzie one tam są? Holender. Kawałek drogi.
Zaraz nas tu ciemność zastanie. Uuu, to nad nim musimy... Nie, musimy się wysilać z tym wszystkim. Tu mamy sporo drzewa. Kurczę, moi kochani, zapomniałem w ogóle o tym. Zupełnie. A, te tu się coś ciskają się, coś słyszę. Uuu. Kogo no tam? O, świnkę maltretowały. Świnie jedna. Co ona tu biedna w ogóle nie ma żadnych szans. Ale żeśmy tu nacięli tego drzewa. Kurczę, zupełnie o tym zapomniałem. Tyle drzewa i nie było. I nie było, mówcie, tego, nie dirklopa. No dirklopa też nie było swoją drogą, nie wiem czemu. Nie było drzewca. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Kupiłem sobie nową myszkę. Myślałem, że będzie cichsza. Niestety guzik, prawda, nie jest cicha. I nie wiem, możecie mi napisać, czy was nie denerwuje to, bo na pewno, no na pewno, na 100% jest słyszalne to, jak klikam w myszkę czy w klawiaturę. Klawiaturę może też wymienię, co ja mam tam za 30 zł. Jakiś badziew. <clears throat> To ona może być słyszalna, ale myszkę nowszą sobie kupiłem i co? I też hałasuje jak moja stara, która miała 7 lat. Także troszeczkę żal. Dobra, tutaj jeszcze widzę, jest spalone drzewko. Gitara, mamy ten jeden węgielek. Dobra, pędzimy do naszej bazy. Mamy ile? 20. Tylko kurczę, tyle się uzbierało? Myślałem, że będzie więcej, no ale i tak nie jest źle. Starczy na jakiś czas. Weźmiemy tego zielonego, on nam poprawi troszeczkę psychikę po ugotowaniu. Po ugotowaniu, właściwie nie ugotowaniu, tylko przy smażeniu. Wpływa korzystnie na naszą psychę. Lecz chyba na życie nie. No ale to już... I chyba będę musiał wgrać sobie tego moda, żeby te pszczoły nas tutaj nie kąsały, gdy zbieramy miód z tą mycką. Dobrze. No dobrze, mamy... Co mamy? Nie mamy królików. Kurcze. Ale powiem wam, że stworzymy sobie pułap... Nie, to na ptak jest. Ojej. A, ze dwie. A gdzie tu są jakieś nory królicze? No już. O! A! To dopiero dobre. Ten się tu jeszcze schwycił.
A zostawimy sobie ten wianek, niech sobie ptaszysko. Aha, możemy sobie też stworzyć, wiecie, ten, no, klatkę do ptaszka i będzie nam jajka znosił, ale to już w innym czasie. Dobra. Tuż to zrobimy. Zrobimy sobie jeszcze jedną pułapkę na królika. Mamy dwie. Trzeba będzie to sobie jeszcze posorgować tych potrzebnych nam rzeczy, tak jak trawa, bo się kończy. Posadzimy sobie te drzewo, tak żeby było do podpalenia na węgiel. No i tyle. To by było na tyle w tym odcinku. Cóż wam mogę powiedzieć, mam nadzieję, że się nie przynudziliście. No cóż, no co. Walczymy o przetrwanie. Aha, musimy zrobić sobie jedzenie, bo zaraz widzę tutaj Wilson kipnie, ale to już w kolejnym odcinku, także noc sobie przelecę i widzimy się za dnia. Także do zobaczenia. Za dużo razy mówię także. Trzymajcie się, cześć.